Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na weekendową analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zondacrypto. Dzisiaj mamy piątek, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Analizę przeprowadzamy tradycyjnie na interwale dziennym. Ja używam, jak widzicie, <clears throat> klasycznych reguł analizy technicznej, teorii fal Elliotta oraz oczywiście różnego rodzaju poziomów Fibonacciego do pary z wskaźnikiem R S I oraz z średnimi kroczącymi. Co mamy na wykresie? Przede wszystkim warto zauważyć, że naruszyliśmy bardzo ważną strefę wsparcia, czy też strefę popytu zlokalizowaną pomiędzy tymi poziomami sto dwanaście tysięcy dwieście dwadzieścia, sto czternaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt osiem. No i teraz ta strefa oczywiście zmienia biegun, to znaczy ona będzie teraz strefą oporu. No i to już no, nieco nam komplikuje sprawę, szczególnie jeśli chodzi o byki. Tak więc zmieniamy kolor na czerwony, żebyśmy mieli pewność co do tego, że w chwili obecnej ta strefa jest strefą oporu. Również tutaj można powiedzieć, że wewnętrzne obramowanie też zmienimy sobie. No i teraz mamy jasność. Strefa oporu jest na wykresie, lokalne szczyty są, rozwijamy spadkową falę C. Pierwszy poziom docelowy dla fali C jest zlo-, zlokalizowany na sto siedem tysięcy osiemset cztery. Kiedy cena uderzy w ten poziom, e, wtedy długość fali A będzie równa długości fali C. Bardzo ważny e, geometryczny aspekt e, korekty spadkowej A B C. Ponieważ znajdujemy się już poniżej średniej stuokresowej, jest taka możliwość, że fala C nam się wydłuży. Wydłuży nam się jeszcze w kierunku poziomu dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sto siedemdziesiąt osiem złotych, który jest tak naprawdę poziomem stu sześćdziesięciu jeden procent długości fali A, tak? Czyli ten, ta fala C może nam się nawet wydłużyć o, do tego poziomu. Bardzo blisko tutaj jest dwustudniowa średnia krocząca. No i bardzo ładnie rozwiązała nam się również kwestia tej dywergencji. Dywergencja negatywna, cena rośnie, momentum spada. W chwili obecnej nawet już zmierzamy w kierunku poziomu trzydziestu punktów na R S I, co jednocześnie oznacza, że ten poziom jest takim poziomem no, ekstremalnego wyprzedania rynkowego. Jak widzicie, sytuacja rozwija się zgodnie z naszym scenariuszem. Jeżeli pamiętacie moje analizy, wzrostowy scenariusz został unieważniony, ponieważ brakowało bardzo silnych czynników przemawiających za jego kontynuacją i natychmiast Zmieniliśmy nasz scenariusz na najlepszy alternatywny, który oczywiście był scenariuszem spadkowym, czyli korektą trójfalową A B C. No i ten tutaj scenariusz, jak widzicie, rozwija się dokładnie tak, jak go wcześniej rozrysowaliśmy. Jak na razie korekta A B C, prosta korekta spadkowa o charakterze zygzaka pięć trzy pięć w dalszym ciągu jest kontynuowana. Poziomy mamy na wykresie, poziomy docelowe również są. Zobaczymy, jak rynek na nie zareaguje. Warto będzie na pewno obserwować reakcję na poziom stu procent i reakcję na poziom, jeżeli tam oczywiście cena dojdzie, sto sześćdziesiąt jeden procent. Z drugiej strony kolejna ważna sprawa to oczywiście ta strefa oporu. Strefa oporu, e, która no, będzie teraz tamować zapędy bycze, aby nie dopuścić do tego, żeby no, została ona oczywiście w jakiś tam sposób naruszona. Tak więc zobaczymy, jak to się rozwinie w, w czasie weekendu. Plan mamy zrobiony, scenariusz mamy zrobiony. Jak na ten czas wszystko jest zgodnie ze scenariuszem. Widzimy się w poniedziałek na tygodniowym przeglądzie kryptowalut. Póki co trzymajcie się ciepło, dobrego weekendu. Cześć, cześć!